Witam Państwa serdecznie, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem fizjoterapeutą, a tutaj do mnie przyjechali no, około dwieście kilometrów, tak? Mniej więcej trasę.
Tak, dokładnie, dokładnie, z Kórnika.
Kórnik, tak?
Wielkopolska.
Dokładnie, przyjechali do mnie tutaj Państwo, szczególnie Pan, który miał problemy z kręgosłupem, jak to nazywa.
<laughs>
No i właśnie problem, o co chodzi z tym kręgosłupem. Pacjent, proszę Państwa, wyobraża sobie, że kręgosłup to jest kręgosłup i on nie bardzo potrafi nam konkretnie powiedzieć, co go boli, gdzie go boli i tak dalej, ale jest w stanie zlokalizować tak mniej więcej bóle kręgosłupa. Mili Państwo, po nitce do kłębka, tak zacząłem dochodzić, co Pana boli, gdzie ten kręgosłup boli, to Pan pokaże palcami, gdzie Pana kręgosłup boli. Zobaczą Państwo. Tutaj mamy obraz tego kręgosłupa, więc popatrzą Państwo, tu są wyrostki kolczyste. To, co pacjent pokazuje, lewa strona, nie lewa, tylko na lewo od wyrostków kolczystych, tutaj, kilka centymetrów na całej długości. Pacjenta boli kręgosłup? Nie, pacjenta kręgosłup nie boli, bo kręgosłup to jest to. Pacjenta boli na lewo od kręgosłupa, czyli boli część ciała na lewo od kręgosłupa. No i pytanie, co pacjenta boli? W związku z tym, żeśmy przeprowadzili dużo testów najróżniejszych funkcjonalnych, <clears throat> potem do tego dodałem testy palpacyjne i się okazało, że pacjent ma bóle mięśniowe tej części pleców. Dokładnie tej części pleców, bóle mięśniowe. Kiedy żeśmy zdiagnozowali, że pacjent ma bóle mięśniowe, nastąpiła terapia polegająca na rozluźnianiu tych napięć za pomocą masażu. Na początku był to taki testowy, delikatny masaż, można powiedzieć klasyczny, troszeczkę rozluźniania mięśniowo-powięziowego, takiego delikatnego, a potem była wersja bardziej taka głęboka, gdzie zastosowaliśmy masaż tkanek głębokich, posługując się nie tylko palcami, ale pięścią i łokciem. I co pacjent może powiedzieć na ten temat?
No, że nastąpiła prawie powiedzieć stuprocentowa poprawa, bo nie czuję bólu. Przede wszystkim jestem bardziej rozluźniony. I dzięki, dzięki tutaj panu Januszowi nie mam takiego stresu przede wszystkim już, wiem, o co tu chodzi, nie? Bo tak to się stresowałem, czy to kręgosłup, czy to mięśnie. Lekarze mi mówili, że co najlepiej? Ćwiczyć, tabletki, a na, jak to nie pomoże, no to na stół.
I teraz mieli Państwo odnośnie ćwiczeń.
Pacjent był leczony również przez fizjoterapeutów. Fizjoterapeuci zadali pacjentowi do wykonania ćwiczenia i te ćwiczenia pacjent mi pokazał. Czy ja miałem jakieś uwagi do ćwiczeń?
Nie, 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 nie.
Nie. Nie było żadnych uwag do ćwiczeń.
Wszystko było ok.
Czyli fizjoterapeuci wykonali swoją pracę bardzo dobrze. Pacjent wykonał swoją pracę bardzo dobrze, ale efekt tej pracy i fizjoterapeutów, i pacjenta był daleki od oczekiwań. Co ja zrobiłem? Ja skupiłem się na szczegółach, których tamci fizjoterapeuci na tym etapie leczenia nie uwzględnili. Czyli ja dodałem swoje takie nowe, własne ćwiczenia. Proszę pokazać, jakie ćwiczenia pokazałem, bo wszyscy mówią, że nie pokazuję ćwiczeń. Jakie ćwiczenia nie pokazałem, tak?
Bardzo dużo.
Proszę zobaczyć. Pacjent sobie leży. Czy to jest trudne ćwiczenie? Ktoś powie, że to bzdura, nie rozciąga, tak? A jednak pacjent czuje, jak ma mocno rozciągnięte plecy, tak? Zgadza się?
Dokładnie.
Bark pacjentowi puścił. Lewy, bo miał lekko zablokowany.
Czuję się już o dwadzieścia lat młodszy.
Proste ćwiczenie. Ale żeby pacjent się nauczył wykonywać tak to ćwiczenie, to ile bólu było, to z marszu było. Z marszu jak pacjent wykonywał, jak pan wykonywał ćwiczenie, to ono ciężko szło, zgadza się?
Dokładnie.
Razem z tym ćwiczeniem nastąpiła terapia manualna, rozluźnianie mięśniowo-powięziowe, masaż tkanek głębokich, elementy masażu tajskiego, yy, masaż yy, własnej kompozycji. Mało tego, pacjent przyjechał z żoną, poproszę żonę. Mili Państwo, pacjent przyjechał z żoną. Dlaczego pacjent przyjechał z żoną? Dlaczego prosiłem, żeby pacjent przyjechał z żoną? Ja na swojej terapii prowadzę kompleksową terapię, czyli uczę pacjenta, co pacjent ma robić, a oprócz tego uczę osoby towarzyszące, najlepiej żona albo ktoś bliski, żeby wspomógł moją terapię w warunkach domowych, bo my się zaraz z pacjentem pożegnamy, tak? Pacjent jedzie do domu i co będzie w domu?
No lipa będzie, bo nie będziemy ich tu położyć. A tak, żona już kiedyś miała jakieś tam delikatne szkolenia w, w masażu, no to więc jej się przypomni teraz.
A tak to
I na pewno będą efekty tego pracy.
teraz będę, tak, będę ci pomagać.
No i żona tutaj miała u mnie, można powiedzieć, taki praktyczny kurs masażu stricte do męża dopasowanego. Jak ktoś przyjdzie inny, to on może nie potrafić, ale stricte do, tutaj do dolegliwości męża miała żona taki intensywny kurs masażu. Yy, ocenę otrzymuje ode mnie bardzo dobrą, jeżeli chodzi o efekty zdrowotne i od męża zapewne również, bo nastąpiła poprawa. No i niech żona powie, jakich ja technik y, używałem. Czy ja się rozczulałem nad mężem?
E, Nie. Mm, Były to techniki takie uciskające, mm, takie można powiedzieć e, ro rolowanie też przy tym, takie, nie?
Mhm.
Metoda rolowania. Ogólnie było dobrze, bo y, mąż się poczuł Lepiej.
Tak, o wiele lepiej.
Tak.
Wiadomo, że to musi być trochę hard rockowo, bo to są niestety te głębokie mięśnie bardzo tam spięte i trzeba je tam, kurczę, troszkę
Yy, tak, i powtarzać, cały czas powtarzać.
Jak się pani czuje, jak się pani czuje po tym takim no, mikrokursie, tak?
dać.
Mm.
Masażu. Czuje się pani na tyle na siłach, żeby wspomóc terapię męża, tak?
Yy, tak. Tak, czuję się na siłach, tak.
Czyli mają Państwo taką sytuację. Państwo przyjechali dwieście kilometrów do mnie. Mamy tutaj wizytę. Ta wizyta kończy się fizycznie tutaj, ale nie kończy się całkowicie, bo Państwo jadą do domu i mają w domu wykonanie pracy domowej, ćwiczeń. Jedno ćwiczenie Pan tutaj robił, a teraz drugie ćwiczenie, do którego jest potrzebna żona i zaraz Państwo zobaczą, jakie drugie ćwiczenie przy drabinkach. Zapraszam. To ćwiczenie przy drabinkach ma na celu rozciągnięcie napiętych struktur pacjenta. Proszę bardzo. Ja to nie będę szczegółowo wyjaśniał co, gdzie i jak, ale jak e, sprawdzaliśmy na początku i w tej chwili to pacjent ładnie pokazuje, ja to Państwu pokażę od tyłu, no to zobaczą Państwo, bardzo ładnie tutaj widać, lewy bark jest uniesiony do góry. No i teraz mnie u pacjenta nie będzie, pacjent tego nie będzie czuł, ale będzie żona, która będzie to widziała. I proszę bardzo, pani poprawi pacjenta, czyli męża, żeby wszystko było proste. Dokładnie, bardzo dobrze. Po to jest potrzebna druga osoba, żeby właśnie skorygowała to, czego mąż czy partner nie jest w stanie zrobić, czego pacjent nie jest w stanie zrobić. To jest tak jak trening z trenerem. Zawodnik trenuje, zawodnik wszystkiego nie widzi, ale trener z boku dużo rzeczy widzi. W tym przypadku żona trenuje swojego męża, prostuje go, żeby był prosty, mąż się ładnie temu poddaje i to jest terapia domowa. I tak raz, dwa albo nawet trzy razy dziennie i będziemy bodźcowali to ciało, żeby ono miało sygnały, że taką sylwetkę trzeba przyjmować, żeby nie skręcać. I po pewnym czasie, zajmie to miesiąc, dwa, może trzy, pacjent będzie czuł się wyprostowany, będzie dużo lepiej, nie będzie bólów, bo taki jest cel terapii. W tej chwili po około godzinie czasu pacjent jak się czuje?
Wspaniale!
Pacjent się czuje wspaniale, przyjechał z bólem, wyjeżdża.
Bez bólu i to jest najważniejsze i bardzo dziękuję.
Bardzo.
I polecam, polecam to, bo
Bardzo.
Rzadko spotkać, spotkać takiego profesjonalistę jak pan Janusz.
O, to jeszcze na zakończenie pan powie tak. Czym się różni moja terapia od innych fizjoterapeutów? Ja miał pan okazję zobaczyć innych i mnie, tak? I teraz spróbuję pan swoimi słowami wytłumaczyć tym, którzy oglądają, widzą mnie po raz pierwszy, czym się różni moja fizjoterapia od fizjoterapii innych fizjoterapeutów. Mamy ten sam tytuł, magister fizjoterapii, oni leczą, ja leczę, mamy niby te same ćwiczenia, te same narzędzia, te same masaże, a jednak są jakieś subtelności, które nas odróżniają. Czym się moja fizjoterapia różni od fizjoterapii innych fizjoterapeutów? Zdaniem pan.
Byłem u paru już i tam w Poznaniu czy, czy w okolicach. Pan Janusz podchodzi do pacjenta bardzo obszernie. Nie tylko, nie skupi się na jednym tam fragmencie, na przykład kręgosłupa, jakiś tylko delikatny masaż, czterdzieści minut i do widzenia. Potrafi, potrafi tu naprawdę kompleksowo zbadać, obejrzeć w ogóle całego człowieka, jak, jak on chodzi w ogóle. Wysiadłem z samochodu, to pierwsze było, było sprawdzenie, jak pacjent, jak idę, jak chodzę.
Tego nikt nie robił, tak?
No nie, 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 nie. Chociaż był jeden, co, co mnie tam obejrzał właśnie. Był jeden, ale on się bardziej po, potem tylko się skupił na samym, samym kręgosłupie i tylko na masażu. I to był praktycznie koniec, nie?
No to podeszliśmy do tematu kompleksowo, efekt udało się uzyskać, no to taki medialny w zasadzie w czterdzieści pięć minut, więc super, gratulacje dla pana, gratulacje dla żony pana, tak, bo żona tutaj była, można powiedzieć, taką no, moją asystentką, yy, która się i uczennicą, która się jednocześnie uczyła. I teraz moja praca będzie kontynuowana w domu. I tutaj ja też zwrócę taką uwagę i tutaj dla moich pacjentów i dla Państwa, którzy mnie oglądają, że terapia domowa w warunkach domowych robiona przez Państwa nie, nigdy nie będzie stuprocentową terapią, którą ja wykonuję. A nawet jeżeli Państwo wykonają pięć albo dziesięć procent tego, co ja zrobiłem, pięć do dziesięć procent tego, co ja zrobiłem, to ta terapia będzie codziennie albo dwa razy dziennie. A nie raz na miesiąc, czy raz na dwa miesiące, czy raz na kwartał, tak? I to jest właśnie potęga fizjoterapii domowej i potęga tego, co ja robię, co jest moim mottem. Malutkimi kroczkami do przodu, malutkimi kroczkami do przodu, malutkimi kroczkami do przodu, do sukcesu i tego sukcesu gratuluję. Jeżeli się udało tyle w czterdzieści pięć minut zrobić, to jak to będą Państwo powielali dzień w dzień, dzień w dzień, to jak się spotkamy za miesiąc czy za dwa miesiące, no to ja nie wiem, co będzie, to pan tutaj będzie no fikał chyba jak akrobata. Zobaczymy. <laughs>
Tak będzie. Wierzę w to, bo
Pacjentowi słów brakuje, tak jest wzruszony <laughs> no przed kamerą, no to e, słowa uciekają.
Tak.
E, ja na dzisiaj kończę. Miło było no, e, pomóc pacjentowi, e, że pacjent jest szczęśliwy, zadowolony, że wyjeżdża stąd bez bólu. Jeżeli potrzebujesz jakiejś informacji, pomocy, to, to pisz w komentarzach. Jeżeli potrzebujesz jakiejś bardziej dogłębnej pomocy, to telefon sześćset dwa pięćset dziewięćset trzydzieści jeden albo e, ciąg dalszy, kolejne filmy na moim kanale Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją.